Witam wszystkich po raz hmm, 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 któryś tam. Proszę bardzo, jest sadzoneczka na zbyciu Musa Daiao, który owocuje jadalnymi bananami. Jest to możliwe, ale trzeba mieć oranżerię, szklarnię albo chociaż duży salon z dużym oknem balkonowym na południe. Ale najlepiej się go tak powiedzmy, że trzyma w sezonie na ogrodzie, a potem właśnie chowa się w to, co powiedziałem wcześniej. Stan, jak widać, jest super. Kolejny listek rośnie. Takie coś jak macie na bananowcach, to się nie przejmować, czy tam czasem jakaś skaza się zrobi. Nic, po prostu się nie przejmować, jak kupicie gdzieś taką sadzoneczkę czy coś. Także jakby coś miało, piszcie. A ja idę, nagram dzisiaj coś ciekawego jeszcze. Dobra. Jakby coś, to piszcie na maila, jest podane pod, no pod filmem, co i jak z tym banankiem. Można oczywiście odebrać też osobiście. Dobra. Trochę zakurzony. <laughs> Na razie.